Lewkonia pyta, czy kabina bez brodzika to dobry pomysł? Czyli rozumiem, pani Lewkoniu, chyba tak to się odmienia, chodzi pani o odpływ liniowy. Jest to bardzo trudne. Trzeba mieć już dobrego wykonawcę, takiego sprawdzonego, bo trzeba zrobić pochylnie. Najpierw trzeba zamontować odpływ liniowy i tutaj odpowiedni odpływ liniowy, bo na rynku mamy ich mnóstwo, ale ja polecam odpływy takie zintegrowane, czyli w jednej całości są. Czyli to jest jedna firma, która ma już syfon razem z całością, z kołnierzem. Jest to jeden metal, który po prostu montujemy, ustawiamy, podłączamy do kanalizacji, robimy pochylnię. Musimy odczekać, żeby po prostu tak zrobimy pochylnię z betonu, żeby ten beton dobrze nam wysechł. Czyli jakieś 2 tygodnie dajmy mu, żeby on wysechł, bo jeżeli go zalejemy w jeden dzień, za 2 dni on będzie po wierzchu suchy, ale w środku niestety będzie jeszcze mokry. Jak na to położymy hydroizolację, no to ta wilgoć nie pójdzie nam do góry. Nigdzie hydroizolacja to przytrzyma. W pewnym czasie hydroizolacja nam odejdzie, czyli się odparzy. Czyli musimy wylać beton, odczekać te 2 tygodnie, żeby to wyschło, wtedy położyć hydroizolację, dociąć odpowiednio płytki, odpowiedni spadek. No i bardzo fajna rzecz, jeżeli jest dobrze zrobione. No to wchodzimy sobie z poziomu podłogi, pod prysznic, bierzemy, wychodzimy. Estetycznie wygląda, mamy z boku szybę, czyli jest po prostu lekkość. No i mamy wrażenie, że ta łazienka jest bardzo duża. Także to jest bardzo dobra rzecz, pod warunkiem, że jest dobry wykonawca.